Wycieczka z Kułakowego Wierchu koło Rdzawki do schroniska P T T K na Starych Wierchach i z powrotem to tylko trzysta metrów podejścia i około dwunastu kilometrów do pokonania. Z obowiązkowym odpoczynkiem w schronisku wycieczka powinna zająć około czterech godzin. Jest to nasza ulubiona trasa na początek zimy, gdy warunki na trudniejszych szlakach są ciężkie, tu mamy łatwy spacer bez większych podejść i zejść. Po drodze wiele polan z widokami na Tatry, Beskid Wyspowy, Gorce i Beskid Żywiecki z górującą Babią Górą. Panorama Tatr z polan na szlaku jest naprawdę okazała i obejmuje większość szczytów tego pasma. Ten szlak to czysta przyjemność dla wielbicieli odległych widoków, choć zimowy las wygląda także pięknie. Szlak zimą jest tu zwykle przetarty, choć są tu głębokie koleiny, gdzie podstępnie pod warstwą śniegu i cienkiego lodu kryje się woda i błoto. Trzeba zachować czujność. Niezbyt wybitny szczyt Stare Wierchy, dziewięćset siedemdziesiąt jeden metrów, znajduje się w głównym grzbiecie Gorców odchodzącym od Turbacza na zachód. Krzyżują się tu szlaki z Turbacza, Obidowej, Rabki Zdroju i Rdzawki. Schronisko P T T K imieniem Czesława Tybowskiego na Starych Wierchach wybudowane zostało w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery i otrzymało imię działacza turystycznego, inicjatora odbudowy schroniska. Schronisko oferuje noclegi w pokojach dwu-, trzy-, cztero- i ośmioosobowych i świetną domową kuchnię.